Muszę się skupić. Najważniejsze jest znalezienie płytki. Wiesz, gdzie znajdę tego faceta? Pamiętasz bar we Flores? Jest tam salonik, można przyjść wcześniej. O czym tu mówisz? Wcześniej otwierają. I znajdziemy go tam? Tak, czekaj. Tylko, że ja nie lubię autobusów. Wiem. Chodzę ze mną. Ta dziewczyna to katastrofa. Gotowa, bosko. Na czym skończyliśmy? Na znakach. Jesteś ogniem czy drewnem? Teraz ogniem. Żartownieś. Ja jestem kotem.

nie wiedziałam, że księża chodzą do baru. Gdzie jest pransa? Taka jest pransa. Moja kuzynka, nowicjuszka Moja kuzynka. Zatańczmy. Opuść mnie. <grym się zina> Gdzie jest Esperanza? Nic nie powiem. Śledziłem was od wyjścia z klasztoru. Widziałem, jak tu wchodziłeś. Księdza obowiązuje tajemnic spowiedzi? My też mamy zasady. Powiedz mi. Nie. Śledziłeś ją? Jesteś przeszladowcą? Powinien się ksiądz wyspowiadać. To straszne. Żegnam. Ah, bueno, ad adiós chuchilla, adiós chuchila, adiós so? ¿Qué es acá? ¿Qué es ¿Qué ¿Qué, no, no, qué, ¿Qué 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 Dlaczego ją śledzisz? Kogo? Nikogo. Przyszedłem na spotkanie z doradcą handlowym. Nie lubisz wychodzić z firmy, zawsze kogoś wysyłasz. A co ty robisz? Nie mogę to być? Możesz, jesteś księdzem, przedstawicielem Boga na Ziemi. Nie chcę się więcej kłócić, zostań z Boga. Też wychodzę, mogę cię odwieźć. Zaparkowałem niedaleko. Ja tam. Powodzenia. Ciao. O mały włos. Co to robi ksiądz? Śledził nas. Ja się zabiję. On wszystko wie: że zwędziłyśmy mi samochód, że zdjęłaś kabit. Więc muszę się zabić. A ja? Skąd to wszystkim wie? Nie muszę się i co to robi Maximo? Jaki Maximo? Raz Nie widziałam go, spadajmy sobie. Jak policzulek zawiadomi klasztor renowy, o mnie wywali. Daj płytkę. Gdzie jest? Nie wzięła się? Nie zdążyłam. Trzymaj, wypiłam odrobinkę. Co teraz? Nie wiem. Ksiądz się tu kręci, ten drugi już wyszedł. Co dalej? Co dalej? Ksiądz, co robimy? Przepraszam, nie ma sprawy. Do pana o coś spytać? Jasne. Widział pan tu dwie dziewczyny, dwie kobiety. Tu jest mnóstwo dziewczyn. Racja. Jedna to wysoka blondynka, dość ładna i ma krótką spódniczkę. Mm. Si, um, la... roku mogłem nie zauważyć Druga jest niższa, ma oczy czarne jak noc Ojo, Esa, Esa, colita, Widziałem ją, no. ma akucyka? Gdzie ją pan widział? Tam, tam, tam poszła w tamtym kierunku Blondi też Poszedł, uciekajcie Dalej, dalej Dlaczego mnie śledził? Zawsze cię śledzi. Nie z powodu o jakim myślisz. Kontroluję. Co teraz? Zanim dostanę zawału, chciałabym wiedzieć, co łączy Maxima z Twoim kumplem i DVD. Co zamierzasz? Pójdę do pensjonatu. Nie, koleś już tam nie mieszka. Więc jedźmy do klasztoru. Zanim ruszysz, zastanów się, co powiemy Genowefie. Zabije nas. Raczej ojcu. Tak sobie myślałam. Nieważne. Co? Nic. Mów. Choć raz wpadłaś na pomysł. Ksiądz przyszedł wcześniej. Może zamierzał kryć Maxima. Nie rozumiem. Nie? Ten mój znajomy koleś, kiedy gadał przez komórkę, mówił, dobrze, czekam na was. Na was, nie na ciebie, czyli czekał na więcej osób. Słyszałaś to? Tak. I no dotarłeś. El to pewnie el que przez no estás Nie kumam. Tych dwóch gości ma coś wspólnego z fabryką w La Merced. Z fabryką? Kogo pozdrawiasz? Znam go. Co z tobą? To poważna sprawa. Co ksiądz Tomas i jego rodzinna firma mają wspólnego z moją mamą? C Czym się zajmuje firma Ortisów? Produkuje wiele rzeczy. Maksimo jest dyrektorem, a Tomasz prezesem fundacji. Nic nie słyszę. Nie rozumiem, co mówisz. Nie chcesz czegoś dostrzec, ani o tym pomyśleć. Tu się coś kroi. Ojciec Tomasz i jego brat mają związek ze śmiercią twojej mamy. Jeśli ty tego nie widzisz, nie może być prawda. Kocham cię, ale jak może być taka naiwna? Zrób co chcesz, ale mi na oku braciszków, zwłaszcza Tomasa. Ruszaj, chodziłam z tym gościem i dzieckiem. Ty tam co robiłaś. Na szczęście siostra Henowe facie nie widziała. Ojciec Tomas mnie śledził. A to Dokąd. Poszłam odzyskać DVD. o no moje, Jorge, które ukradli Jorge. Sí. Nie wiedziała matka, że go napadli? Sí, sí. Ciekawe, po co sí. przyszło. No. Nie. Tak. Nie potrzebnie mu zaufałam. Dlaczego nie poprosiłaś go, żeby z tobą poszedł? Nie ufam mu.

Co ksiądz tu robi? Zamknęłaś mi drzwi przed nosem. Spieszę się. Chodźmy do zakresu. Nie mogę i nie chcę. Dlaczego tak się ubrałaś? A, czemu byłaś w tamtym barze? A ksiądz co tam robił? Siedziałem się. Dlaczego? Zależy mi na tobie. Się. Proszę mnie puścić. Zaufaj mi. Ufam. To ksiądz mi nie ufa. Czuję, że że mnie okłamujesz. opamujesz. ja myślę, że. że... que Muszę me Proszę, chcę ci pomóc. Powiedz, co się dzieje. Nie mogłam mu wierzyć, kiedy siostry powiedziały, że ksiądz jest w twoim pokoju. Spowiadałem, a... Muszę wyjść. Nigdzie nie idziesz. A co do księdza, będę musiała to zgłosić. Nic się tu nie dzieje. Powiem, co widziałam. Nie będziesz mi niczego zabraniać. Co siostra widziała? Pytałem ją, dlaczego jest przygnębiona. Zastępnym razem, proszę rozmawiać publicznie. Może jestem przejściową, przełożoną, ale muszę dbać o klasztor. A ksiądz powinien się udać do swoich zwierzchników. Do mnie. Tak jest, już idę. Niech ksiądz przestanie chodzić za Esperance. Ta dziewczyna sprawia same kłopoty. Zobaczyłam tu coś, czego nie powinnam. Proszę. Ja patrzę w oczy księdza i jestem przerażony. Dogadajcie się. Dokąd ksiądz idzie? Powinien ksiądz być w Zakrystii. Clara odpocznie u siebie. Clara w końcu odzyska pamięć. I nie spodoba jej się to, co robisz. Nie wykorzystuj jej.

Dlaczego? Wszedłem do gabinetu przełożonej i zestałem tam Esperance Zdawało mi się, że coś kradł Była przerażona Poprosiła, żebym przechował jej płytkę Co było na tej płytce? Nie wiem, na początku mówiła, że to rodzinne wspomnienia ale nie uwierzyłem. Potem powiedziała co innego. Widziałem tylko, że jest przerażona. Wziąłem płytkę. W samochodzie ktoś na mnie czekał, uderzył mnie w głowę i ukradł DVD. Śledziłem ją. Dokąd? Do baru. Pojechała z Hildą nową sprzątaczką. Żadna z nich nie chce się przyznać, co tam robiłem. Jorge, ani słowa. No, no, pijate, Jasne, też nic nie mów. W razie w czego w razie zadzwoń. Zazwań. Spróbuję się dowiedzieć, kto ukradł to nagranie Esperanza. Też do mnie dzwoni. Z Bogiem. Julio, myśl. Nie może być na widoku. Własności firmy, fabryka bawełny w San Fermin, kooperatywa cukrowa, fabryka włókiennicza w La Merced. kapujesz? Tych dwóch gości ma coś wspólnego z fabryką w La Merced. Siostro, wszystko dobrze? Muszę wychodzić. Zaszczyciłeś nas w końcu Przestań miałem ciężki claro, dni Jasne, prowadziłeś msze, gotowałeś hostie, chodziłeś po parach To ty do nich chodzisz Pewnie, no, nie jestem księdzem Nie kłam Ty też nie kłam Chodzi o to, co powiedziałem o Esperancie? Nie mów o tym Jestem gotowa Cześć, ciao. Cześć. Idziemy do kina. Choć nie lubię się spóźniać W porządku? Kapisz się mnie pomaga. Wszystko dobrze, tak? Nie chcę przegapić zwiastunów. Lubię je. Otworzę. Co tu robisz? Musiałam tu przyjść i powiedzieć, jaki z ciebie dranie. O co chodzi? O te dokumenty. Wasza firma zabija ludzi. Puszczaj! Dlatego byłeś zaskoczony, kiedy zobaczyłeś mnie na grobie mamy? Nie rozumiem. Opowiedziałam ci, jak zmarła. A ty milczałeś. A się Nie wiem o czym mówisz. Nigdy ci już nie zaufam. Brzydzę się tobą, twoim bratem i waszą firmą. Dlatego poszedłeś do baru. Żeby ukraść mi dowody. Nie do wiary. Kochałam cię. A ty zabiłeś moją mamę?